Święto Plonów to piękny, tradycyjny obrzęd ludowy, który corocznie wieńczy trud wszystkich pracujących na roli. Rolników, którzy z poświęceniem zmagają się z pogodą i problemami dnia codziennego. Tegoroczne Powiatowe Święto Plonów odbyło się w Brudzeniu Dużym. Ten wyjątkowy czas świętowali przedstawiciele wszystkich gmin z terenu powiatu. Święto Plonów rozpoczęła uroczysta msza święta. Po niej barwny korowód ruszył w stronę boiska szkolnego w Brudzeniu Dużym, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. Nie wyobrażamy sobie, by nie zorganizować takiej imprezy. Od zawsze organizujemy dożynki na skalę powiatową. Tak jest i w tym roku, mówił starosta płocki. W takich chwilach ważne jest wszystko, ale chyba najważniejsze to, że możemy pobyć tu razem.
Sposób spędzenia czasu i zintegrowania właśnie e, mieszkańców z różnych miejsc powiatu, to jest chyba ta wartość taka nadrzędna, że e, organizujemy wydarzenie, w którym ludzie mogą e, odnaleźć chwilę jakiegoś wytchnienia, relaksu, zabawy, spędzenia wspólnego czasu, spotkać się z innymi znajomymi.
Po ciężkiej pracy rolnika dzisiaj nadszedł czas na zabawę i oddanie hołdu rolnikowi za jego pracę. Za to, że mamy na co, na, na co dzień chleb i tego chleba nam nie brakuje. Za to składamy serdeczne podziękowania wszystkim rolnikom, a szczególnie rolnikom powiatu płockiego.
Praca rolnika jest bardzo trudna, ale dzięki ich pasji możemy dziś świętować, a na co dzień nie martwić się o żywność, zaznacza przewodniczący Rady Powiatu Płockiego.
To jest przekazywana tradycja i geny z pokolenia na pokolenie. Rolnik to ten, który czuje właśnie, tak jak powiedziałem, zapach ziemi i smak własnego potu. I on wie, że ta ziemia dla niego jest matką, ta ziemia dla niego jest chlebem i on w tej ziemi musi pracować, bo czuje peł, peł, pewną misję tej pracy.
To dla nas bardzo ważna uroczystość, dodaje wójt gminy Brudzeń Duży.
Proszę teraz panią Wiolettę Kulpę, radną miasta Płocka, o odczytanie adresu okolicznościowego kierowanego przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Gmina Brudzeń Duży. Jesteśmy gminą jednak cały czas o taką gminą, w której bardzo duża część gospodarstw rolnych funkcjonuje jeszcze. Powiem nawet małą statystykę. dwa tysiące sto gospodarstw jest na terenie gminy, z czego no, blisko tysiąc to są cały czas gospodarstwa rolne.
Oficjalne otwarcie uroczystości rozpoczął hymn państwowy w wykonaniu Gminnej Orkiestry Dętej działającej przy Stowarzyszeniu Przyjaciół Sobowa. Przybyłym gościom poszczególne gminy zaprezentowały swoje wieńce dożynkowe.
Podczas dożynek nie zabrakło oczywiście dzielenia się chlebem, a także obrzędu dożynkowego, który wykonał zespół tańca ludowego Mazowia Politechniki Warszawskiej filii w Płocku. Gospodarzami tegorocznych dożynek byli starostowie dożynek.
Dla mnie to jest wielki zaszczyt reprezentować właśnie innych rolników.
Myślę, że zaszczyt i przede wszystkim poczucie takiego docenienia, że jesteśmy rolnikami i, i naszej pracy, naszej pracy codzienności, tego co kochamy, bo pracujemy właściwie w tej branży, którą kochamy.
W trakcie dożynek Spółdzielnia Socjalna Kolor realizowała projekt Bezpieczny w ruchu drogowym, sfinansowany z budżetu województwa mazowieckiego. To strefa, która cieszyła się dużym zainteresowaniem zarówno dzieci, jak i starszych. Na własnej skórze można było przekonać się, jak wygląda między innymi dachowanie.
Mamy kilka rodzajów symulatorów, symula- symulator dachowania, zderzeń, alkogogle, symulatory bezpiecznej jazdy, strzelają poduszki powietrzne, żeby pokazać, jak to wygląda e, realnie naprawdę, jak to jest niebezpieczne, jak niebezpieczne jest niezapinanie pasów.
W trakcie imprezy nie zabrakło różnych atrakcji dla młodszych i starszych, a także pysznego regionalnego jedzenia. Konkurs kulinarny dla kół gospodyń wiejskich, Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionu, realizowany był przez Fundację Młodzi Razem w partnerstwie z Powiatem Płockim, sfinansowany ze środków z budżetu województwa mazowieckiego. Poszczególne koła gospodyń prezentowały dania regionalne w trzech kategoriach: przekąska, danie mięsne i deser. Wystartowało w sumie trzynaście drużyn. Jury miało twardy orzech do zgryzienia, żeby wybrać najlepsze danie.
Niesamowicie trudna rzecz, ocenić trzynaście różnych, różnych smaków. No wiadomo, że to jest indywidualne. Pierwsza rzecz to właśnie smak, to, który braliśmy pod uwagę. Kolejna rzecz to walory też estetyczne, przygotowanie, no i samo, samo podanie.
W kategorii przekąska wygrał podwieczorek żniwiarza przygotowany przez koło gospodyń z Archutówka.
To jest chleb upieczony osobiście przez gospodynią, a powidła są śliwkowe, które były też własnoręcznie przygotowane i wysmażone. No i masełko też z własnego mleka i z zebranej śmietany i zrobione własnoręcznie, tak samo.
Wśród dań mięsnych najlepszy według jury był kociołek grabiański.
Mięso z regionalnych tutaj świnek, czyli wieprzowe, była karkówka, była golonka, była łopatka mieszane, do tego pieczarki, papryka oraz cukinia, która jest z naszych regionalnych produktów. Było wspólne z przyprawami też z naszych regionalnych ogrodów. Mieszane z ziołami, gotowane w jednodaniowym garnku, tak? Czyli powrót do klasyki naszego regionu.
Deser, który znalazł uznanie u jurorów, to blok czekoladowy.
Blok czekoladowy jadłam zawsze w dzieciństwie w, w domu mojej babci. Przeważnie na święta, na jakieś coś. No babcia jako wnuki wszyscy to bardzo lubili, no to także nas rozpieszczała takim blokiem. Co jest w bloku?
Mleko w proszku, herbatniki, kakao, woda i tłuszcz.
Myślę, że to jest fantastyczna okazja, bo z reguły takie koła powstają, żeby coś robić na swoim terenie. Natomiast dożynki pokazują, że tych kół jest coraz więcej, tych stoisk jest coraz więcej. Ludzie się zbierają w formacje, w organizacje pozarządowe. No i tak jak widać dzisiaj na naszym terenie, jest ich coraz więcej i cieszy się to dużą popularnością.
Takie imprezy są potrzebne, szczególnie dla młodych pokoleń.
Jeżeli ten świat widzimy tylko przez smartfona, to czasami w sytuacjach trudniejszych, takich stresowych, bardzo trudno znaleźć tą pomocną duszę, która się potrafi i zaprzyjaźnić na trwałe i uczestniczyć też w wielu ciekawych przedsięwzięciach. Tutaj widzimy, że to jest i trochę zabawa, ale też i dużo takiego poważnego pomysłu na życie.
Wieczór zakończył się koncertowo. Zaśpiewali między innymi Top One i Fanatic.
Specjalne pozdrowienia od zespołu Top One dla mieszkańców Brudzenia.
Honorowy patronat nad wydarzeniem objęli marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik oraz wojewoda mazowiecki Zdzisław Sipiera. Patronat medialny infoPlock T V.